Zmagam się pogodzić przeszłe działania z obecnymi emocjami. Przez lata byłem niewierny mojej żonie, 36 lat. Odkryła to, ponieważ w końcu wyznałem prawdę, choć miało to miejsce długo po wydarzeniach. Teraz sytuacja zmieniła się drastycznie. Ostatnio dowiedziałem się, że moja żona miała romans w ubiegłym roku z kolegą z jej zespołu w pracy. W tamtym czasie nasze małżeństwo przechodziło trudny okres. Tymczasowo wyprowadziła się, aby być bliżej pracy, a ja podróżowałem międzynarodowo przez dłuższy czas. W tym czasie jeden z jej kolegów zaczął okazywać jej dużo uwagi, ciągle ją komplementując i dając do zrozumienia, że jest zainteresowany. Ostatecznie zostali ostatnimi osobami na wydarzeniu towarzyskim związanym z pracą, gdzie po kilku drinkach zapytał, czy może ją pocałować, a ona się zgodziła. Po obniżeniu zahamowań przez alkohol, namówił ją, by poszła do jego mieszkania. Powiedziała mi, że mimo że początkowo opierała się jego zalotom i nawet fizycznie odepchnęła go w pewnym momencie, ostatecznie pozwoliła, by to się wydarzyło. Nie jestem pewien, czy było to przypadkowe flirtowanie, które przerodziło się w coś poważniejszego, czy poważniejsze naruszenie, w którym poczuła się zmuszona do ustępstw mimo swoich wątpliwości, a jednak wydawało się, że cieszyła się uwagą i wróciła do niego. Ich relacje trwały przez jakiś czas, a moja żona spotykała się z nim kilka razy. Czy było to rosnące przywiązanie, czy malejąca ekscytacja uwagą, ostatecznie zdecydowała się zakończyć tę relację. Dokładne powody jej decyzji są dla mnie niejasne. To odkrycie wzbudziło we mnie uczucia, których się nie spodziewałem. Nigdy nie uważałem siebie za zazdrosną osobę, ale myśl o możliwej utracie żony głęboko mnie niepokoi. Teraz przeżywam zazdrość i niepewność, prawdopodobnie odzwierciedlające to, co ona musiała czuć, gdy odkryła moją niewierność. Zawsze wierzyłem, że nigdy nie zaangażuję się w takie zachowanie i było szokujące uświadomić sobie, że utrzymywała tę tajemnicę przez cały rok. Chociaż zapewnia mnie, że ich relacja się zakończyła, z trudem zmagam się z tym, czy w pełni jej ufać, mimo że zazwyczaj potrafię rozpoznać, kiedy jest szczera. Uznanie własnej hipokryzji jest trudne. Zdaję sobie sprawę, że trzymam się faktu, że oboje byliśmy niewierni, a jednak wciąż jestem skonfliktowany. Nigdy nie miałem emocjonalnych więzi z osobą, z którą miałem romans, ale wydaje się, że romans mojej żony mógł być inny. Jest bardzo wybredna i nie byłaby intymna z byle kim, co prowadzi mnie do przekonania, że ten mężczyzna był dla niej specjalny lub zaspokajał potrzebę, której nie mogłem spełnić. Może czuła się samotna i pozbawiona uwagi i czułości, a on dostarczył jej pożądanej afirmacji. Dlaczego tak reaguje? Na pierwszy rzut oka powinno być prosto, ona się odwdzięczyła, teraz jesteśmy na równi. Zasłużyłeś na to. Nie masz prawa czuć się źle, biorąc pod uwagę własne działania. Jednak jestem przytłoczony mieszanką emocji i nie mogę ich po prostu zignorować. Zmagam się z uświadomieniem sobie, że mam różne standardy dla niewierności w zależności od płci. Dlaczego mam jedno zestaw oczekiwań dla siebie, a inne dla niej? Refleksja nad tą sytuacją ujawnia, że mam podwójne standardy.
Oczekiwałem przebaczenia i zrozumienia dla własnych błędów, ale trudno mi okazać tę samą łaskę jej. Ta rozbieżność wywołuje we mnie wewnętrzny niepokój i zamieszanie. Dlaczego uważam, że mężczyźni mogą zdradzać, ale mam trudności z zaakceptowaniem tego samego zachowania u kobiet? Próbując zrozumieć te emocje, zdaję sobie sprawę, że radzenie sobie z niewiernością, czy to jako osoba, która zdradziła, czy jako ta, która została zdradzona, nigdy nie jest proste. Oba nasze działania głęboko wpłynęły na naszą relację i muszę znaleźć sposób, by konstruktywnie zająć się tymi uczuciami i myślami.